Cześć, w dzisiejszym odcinku powiem Ci, czym jest Computed Property, czyli wyliczone właściwości i jak z nich korzystać w Vue 3. W dzisiejszym odcinku będziemy korzystać z Vuejs DevTools, możesz sobie je pobrać w Chrome Web Store po wpisaniu właśnie tej frazy. Ok, przejdźmy zatem do naszego kodu. Zobacz, że importuję tutaj ref. Mam już przygotowane trzy takie stałe. First name, last name oraz age. First name i last name, czyli imię, nazwisko, to są to stringi, a natomiast age jest to po prostu typ number. Zróbmy szybko taką funkcję, którą nazwiemy full name i zróbmy tutaj oczywiście return first name value plus konkatenacja i tutaj zróbmy sobie last name value. Oczywiście zwróćmy tutaj zarówno full name, jak i age. I tutaj zróbmy interpolację. Tutaj wywołajmy to jak funkcję, bo jest to oczywiście metoda. I tutaj mamy age. Przejdźmy do naszej przeglądarki. Zobaczmy, wszystko się wyrenderowało. Dopiszmy sobie jeszcze jednak tutaj naszego console loga, gdzie napiszemy na przykład hello there. I zobaczmy, mamy tutaj w konsoli ten nasz console log. Przejdźmy do tego narzędzia Vuejs DevTools. Tutaj mamy ten nasz komponent i mamy tutaj zarówno tą naszą metodę, jak i tą zmienną number. I zauważ, że mamy tutaj taki plusik i minusik, gdzie możemy zwiększać, zmniejszać tą wartość. Jeśli kliknę, to jak widzisz, zmienia się ta wartość. I zobacz, co się dzieje, gdy zmieniam wartość tego age. W konsoli hello there zostało wywołane 6 razy, gdyż 6 razy kliknąłem. I co to oznacza? Że nawet jeśli nie zmieniamy nic bezpośrednio w tej metodzie, żadnej wartości, to ta metoda i tak zostanie przerenderowana przy każdej zmianie w naszej aplikacji. A teraz zobaczmy, jak działa Computed. Zaimportujmy Computed. Zróbmy tutaj taką stałą, również full name. I oczywiście tutaj musi być computed. I wewnątrz zróbmy sobie funkcję strzałkową, gdzie wkleimy to samo zwrócenie, czyli first name value plus spacja plus last name value. Może to sobie już usuńmy. I już Ci powiem, że na tym etapie na pewno to nie zadziała. A dlaczego? Zobacz, full name nie jest funkcją. Musimy w przypadku computed usunąć tutaj to wywołanie. Zobaczmy teraz. Jak widzisz, wszystko się wyświetliło. Jako że my jeszcze chcemy dodać console log, więc musimy opleść to klamrami. Rozbijmy to na kilka linii. Oczywiście teraz już musi tutaj być return. I dodajmy tego naszego console loga i zobaczmy, co się stanie. Mamy tutaj nasz console log, przejdźmy do view i zwiększajmy oraz zmniejszajmy tą wartość jeszcze raz.
Zauważ w konsoli, że ten nasz console log już się kolejny raz nie wyświetlił. A to znaczy, że computed property są przechowywane w cache'u i dopóki któraś z tych wartości wykorzystywanej w tym naszym computed się nie zmieni, to do tego momentu element ten nie zostanie przerenderowany. Już na pewno widzisz, jaki to ma ogromny wpływ na wydajność naszej aplikacji i starajmy się, o ile wiemy, że dane w jakimś konkretnym przypadku nie będą zmieniały się zbyt często, czy nie są po prostu dynamiczne, to starajmy się zawsze korzystać wtedy z Computed, a nasza aplikacja na pewno odwdzięczy się nam za to dużo lepszą wydajnością. Bardzo dziękuję za uwagę. Przykład może i był banalny, ale myślę, że udało mi się pokazać, jaka jest różnica między metodą a Computed Property. Dzięki za uwagę, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć.